Skóra zlokalizowana w górnej części powieki może zacząć zasłaniać tam pole widzenia. Zabieg plastyki powiek znacząco wpływa na wyraz twarzy. Oczy są tym elementem twarzy, na którym zwracamy uwagę przy każdej rozmowie. Zabieg plastyki powiek polega na chirurgicznym usunięciu nadmiaru skóry. W większości przypadków również usuwamy poduszki tłuszczowe znajdujące się w oczodole, które wraz z wiekiem mają tendencję do wyłaniania się ku przodowi. Wskazania do przeprowadzenia zabiegu blefaroplastyki możemy podzielić na e, dwie grupy. Pierwsze wskazania będą wskazaniami okulistycznymi. Są to wskazania wtedy, kiedy nawis skórny ogranicza pole widzenia, przez co powoduje, że pacjent nie jest w stanie popatrzeć do góry. Kolejnym wskazaniem jest wskazanie estetyczne. Ze względu na to, iż oczy zajmują około jednej trzeciej części odsłoniętej skóry twarzy, bardzo często pacjenci zwracają uwagę na ich wygląd. Jeśli chcieliby Państwo uzyskać więcej informacji, serdecznie zapraszam na konsultację do Sky Clinic.